Okazją do dzisiejszego spotkania jest, są obchody Dnia Kobiet. Trudno by więc było, bym zszedł z tej sceny, nie składając obecnym tutaj paniom serdecznych życzeń. Drogie panie, życzę wam, aby każdy wasz dzień był tak słoneczny jak dzisiejsze popołudnie, by każdego dnia w waszych duszach grała muzyka tak wspaniała jak ta, którą za chwilkę usłyszycie, i aby każdego dnia na waszych twarzach uśmiech gościł tak spontaniczny jak ten, który wywoła nasza grupa teatralna. A wszystko dlatego, że z muzyką w duszy i z uśmiechem na twarzy łatwiej jest realizować marzenia. A spełnienia wszystkich marzeń z całego serca Paniom życzę.
Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę. Lecz przyznam się o jednej tylko śnie. Tej wyśnionej, wymarzonej dam serce. Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę. Lecz przyznam się o jednej tylko śnie, którą kochać chcę, bo ta jedyna wymarzona ma dziewczyna i całą znam, i dlatego tylko jej jedynej serce dam.
Przetańczyć całą noc, przetańczyć całą noc, bez przerwy mogłabym. Choć jednych godzin sto, choćby się miało to zakończyć Bóg wie czym.
Choć na świecie dziewcząt mnóstwo, usta lgną ku jednym ustom, oczy w jednych tylko oczach widzą świat. Cóż, że innych są miliony, gdyś tą jedną urzeczony, obraz jej jak cień idzie za tobą w noc i w dzień.